Moc, moc zespołu będzie można określić dopiero po sezonie. Pan powiedział, że Legionovia nie miała jeszcze takiego składu. To trudno ocenić, mówię, to, to zweryfikuje, zweryfikuje boisko. Nieraz bywa tak, że zespół słabszy, ale mający tak zwany team spirit, czyli te e, powiązanie i, i współpracę między sobą lepiej się prezentuje niż zespół z samymi nazwiskami. My oczywiście liczymy na to, że nasz zespół będzie w tym roku najlepszym jak do tej pory. Osiągnie jak na, najlepszy wynik, jaki można było osiągnąć. I tutaj bardzo im tego życzę i nam samym, i wszystkim kibicom. Polska siatkówka ma dobrą markę, myślę, że będzie miała jeszcze, jeszcze lepszą. Żeńska siatkówka wraca po ostatnich mistrzostwach Europy chyba na... Wchodzi, wchodzi mocno pod górę. W związku z tym myślę, że i to skłoniło zawodniczki, że widzą, że, że w polskiej siatkówce dobrze się dzieje, w związku z tym coraz, coraz lepiej, mam nadzieję, też będzie na to osiągać coraz lepsze wyniki. Budżet jest zamknięty, cho- chociaż cały czas walczymy, żeby go jeszcze zwiększyć, żeby można było powiedzieć, że rozpoczynamy nowy, nowy sezon z nowymi, z nowymi nadziejami, zarówno tymi sportowymi, jak i finansowymi.
Ja myślę, że mamy w ogóle bardzo zgraną ekipę yy, i, i myślę, że każda dziewczyna czuje się dobrze. Myślę, że to jest właśnie yy, najważniejsze, że, że po miesiącu <laughs> trenowania nie mamy siebie dość, chcemy ze sobą spędzać czas. Yy, Nawet ten wolny, którego na razie nie mamy dużo, ale, yy, ale myślę, że dogadujemy się super i, i oby to był dobry prognostyk na cały sezon. Myślę, że nie będzie u nas żadnych konfliktów i, i wszystko będzie przebiegać super. No rozkręcamy się, tak naprawdę dopiero zagrałyśmy cztery sparingi i, i yy, to były takie mecze wyjazdowe. To były pierwsze szlify, pierwsze sparingi, które zagrałyśmy w Poczdamie, to tak naprawdę było dwa dni po przyjeździe trenera, więc totalne eksperymenty na razie, stajemy sobie powoli w szóstkach i, i na razie nie możemy mówić o jakimś super zgraniu, bo, bo tak naprawdę myślę, że to najważniejsze mecze sparingowe jeszcze przed nami, żeby wszystko doszlifować. Ja z trenerem miałam okazję współpracować już wcześniej i, i w Sopocie i, i, i troszeczkę teraz w Pile w poprzednim sezonie. E, podoba mi się jego warsztat, wiem, że, że Dobrze rozumie siatkówkę, myślę, że, że rozumiemy ją podobnie, dlatego e, nie miałam żadnych obaw i, i tak naprawdę to, to trener przekonał mnie e, do tego projektu tutaj w Legionowie. E, I wiem, że wiele młodych dziewczyn też słysząc o tym, że jest to dobry szkoleniowiec, który du- dużo pracuje technicznie, myślę, że dla młodych dziewczyn też to było taką kartą przetargową, że, że mogą na początku swojej kariery wiele się nauczyć jeszcze od trenera.
Oj, nowości będzie bardzo dużo w tym sezonie D P D Legionovii. Warto śledzić, bo, bo staramy się być innowacyjni, a po prostu to, co będzie działo się na początku sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia, to jest już apogeum w tym, e, wykonaniu. E, co mam na myśli? Wprowadzamy nowe kategorie biletów, e, na czele z, e, biletami V I P-owskimi, o-, opiewającymi, em, catering, e, też specjalne wydarzenia dla V I P-ów. Tego nie było można kupić dotychczas. E, to można było tylko dostać jako sponsor, e, naszego klubu. Dzisiaj każdy może sobie, e, sprawić, e, taki właśnie, e, taki właśnie karnet. Kolejna rzecz to jest, e, sprzedaż meczowa. Nie było możliwości kupienia przekąsek, napojów na naszych meczach. E, teraz, e, będzie. Duże dwa projekty, które wprowadzamy, to po pierwsze, e, klub biznesu, e, który będzie prowadzony przez Roberta Okulskiego, em, i który, który będzie zrzeszać wokół naszego klubu, e, przedsiębiorców, którzy będą mogli w ten sposób właśnie, e, poznawać się wzajemnie, szkolić i, e, powiększać swoją sieć kontaktów. A przede wszystkim jest projekt, o którym dzisiaj nie możemy powiedzieć za dużo, dlatego że, e, ogranicza nas, e, prawo, ograniczają nas przepisy. Dzisiaj możemy powiedzieć tylko tyle, że wkrótce każdy, kto będzie chciał, będzie w stanie zostać współwłaścicielem naszego klubu.